Najbardziej irytujący są ludzie, którzy twierdzą, że są ludźmi wierzącymi, którzy z chodzenia do kościoła, z odmawiania pacierzy, z y, takiego, takiego manifestowania swojej wiary y, uczynili właściwie taki sposób życia, ale sposób życia, który nie jest przemieniany przez wiarę. Oczywiście wiemy, jak to się nazywa, to jest po prostu dewocja. Ale trzeba powiedzieć, że jeżeli cokolwiek chce się zarzucić ludziom wierzącym, to właśnie taką dewocję. Matka Najświętsza funkcjonowała zupełnie inaczej. Kiedy przyszedł do niej anioł, kiedy bardzo mocno ją skomplementował, to Matka Boża była zmieszana. Ona, ona nigdy tak o sobie nie myślała. Ona nigdy nie stawiała siebie w centrum. Ona miała taką głęboką relację z Panem Bogiem. Dlatego Matka Najświętsza uczy nas prawdziwego korzystania z wiary, z relacji z Panem Bogiem, z modlitwy, po to, żeby nasze życie się przemieniało.